Nowy, potrzebny sprzęt trafi do uczniów szkół zawodowych z terenu powiatu dąbrowskiego. Wszystko za sprawą przekazanej przez Martę Malec-Lech z Zarządu Województwa Małopolskiego promesy na zakup laptopów do nauki zdalnej. Uroczyste przekazanie czeku odbyło się w Zespole Szkół imienia Krzysztofa Kamila Baczyńskiego w Dąbrowie Tarnowskiej.
Edukacja znalazła się w trudnej sytuacji. My jako samorząd województwa małopolskiego zmieniliśmy również optykę patrzenia na to, z czym musi się zmagać dzisiaj edukacja. To jest trudny czas dla nauczycieli, dla uczniów, dla dyrektorów szkół. Dlatego jako samorząd postaraliśmy się szybko zareagować i już w czerwcu bieżącego roku powstał pakiet edukacyjny w ramach Małopolskiej Tarczy Antykryzysowej.
Teraz z tego pakietu do powiatu dąbrowskiego popłynęło ponad sto siedem tysięcy złotych. Promesę odebrał starosta Lesław Wieczorek.
Ja myślę, że samorząd województwa małopolskiego, zarząd ma konkretną strategię, kon- konkretną strategię podnoszenia kompetencji właśnie nowych, w nowych technikach informatycznych. Myślę, że to się spowoduje podniesienie poziomu nauczania, ale też, jak pani marszałek wspomniała, nie tylko będzie wykorzystywany obecnie do nauczania zdalnego, ale kiedyś te laptopy, ta technika wróci do szkół i będzie wykorzystywana tutaj stacjonarnie do podnoszenia kompetencji.
To oczekiwany prezent, dodawał dyrektor zespołu szkół imienia Krzysztofa Kamila Baczyńskiego w Dąbrowie Tarnowskiej.
Bez pomocy pani marszałek Zarządu Województwa Małopolskiego, bez pomocy Zarządu Powiatu Dąbrowskiego, panów starostów, nie byłaby możliwa realizacja zdalnego nauczania, gdybyśmy nie zostali wyposażeni w sprzęt.
Dodajmy, że wsparcie na zakup laptopów pochodzi z pakietu edukacyjnego Małopolskiej Tarczy Antykryzysowej dofinansowanej ze środków Unii Europejskiej.